Siemano, z tej strony Frostyy. Dzisiaj będziemy grać Murder Mystery. Ogólnie, jak widzicie, z Murder Sheriffem Przemek. O, krzyki. Nie strzelam. Jest! Nie wiedziałem, że to jest ona. Serio, uwierzcie mi. Zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, polajkujcie ten odcinek. Będę bardzo wdzięczny. Dobra. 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 Ogólnie dzisiaj pokażę wam takie dwa mega fajne glitche na speeda i przenikanie przez ściany. Musimy mieć emotkę, coś tam, jak się nazywa, zobaczę, jak to się nazywa. Baby Queen Wanted Real. Kosztuje ona, już wam mówię. Kosztuje ona... To jest 7. Kurde, nie wiem. Musicie zobaczyć, ile ona kosztuje. Ogólnie z 50 Robux. I musimy mieć jakiegoś po prostu, jakąś zabawkę, na przykład, nie wiem, ciastko, pizzę, to. No nie, i zrobicie tak, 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 tak. Macie speeda. Więc tutaj coś jest dobry. Jest mega słaby w tą grę. W sumie nie, jest słaby. Patrzcie, jestem murder. Ej, a to nie jest jakiś youtuber przypadkiem? Nie, no zginął. I just wanna... No nie, no nie mogę! Jestem ślepy, ja nie widziałem. Ludzie, jestem ślepy, czaj. Dobra. Dobra, wkurzyliście mnie. Wkurzyliście mnie. No i ogólnie ten glitch wygląda no super. No i co, nie chcę na ciebie patrzeć. Chamstwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I jesteście szybszy, no nie? Szybcy. No super, no i tak, robicie tak. Gdzie? Baby Queen Bond Speed. Dwie mody. Sześć razy. Ej, czemu to nie działa? Co jest? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, o, patrz, gdzie? Mandaryn i Janka. A to jest jakiś Polak przypadkiem? Dobra. Patrzcie, normalnie tak skaczesz, a tak?
No. No różni się dosłownie o 5 km. 5, nie wiem, szybkości. Ale to jest zawsze coś, więc spróbujcie. Tańcować. O, co tu jest? Ogólnie zapomniałem wam też powiedzieć, że tutaj można przechodzić przez tą emotkę, więc tę emotkę się opłaca kupić. Kurde, tylko tutaj nie potrafię wejść, bo tu jest jakaś blokada chyba. No, blokada jak nic, kangur. Kanguro. A robię sobie. Ona z tego, murder. Murder, get out, get out. Się boję murder. O. Ona z murderem. Ona, patrz, patrzcie, jak ona udaje, patrz. A ja że nie. Nie. Konie zestrzeli jej. To jest bot. Przez... Ja nie wierzę. Ale ona jest chamska dosłownie. A to... Ona jest chamska. Ja ma Lugera? No, Luger. Ale ona ma taką słabą broń. Czekaj, jak ona się nazywa? Ta broń. Ej, gdzie ja jestem? Ej, o. W końcu. No to ty chcesz. Jestem poor. I'm poor, bro. No dobra, znowu mogę. Patrz, mogę dać ci to. Nie no, nie chcę. Tak, jestem zbyt poor. Ile mam kasy? No super, no tyle samo ile wcześniej, czyli 4666, a ja chcę mieć 4800. Bo chcę kupić sobie Ameno. Albo może jakiś fajny efekt. Ale wiem, że to jest mega fajny efekt. Wtedy się czerwonego gnojka. Nie wiem, czemu w ogóle kupiłem ten właśnie z ogniem. Bo był w sumie droższy, ale to to zmienia? Ja nie wiem. Ale wyskoczyłem jak formuła pa. Tańcowała ryba z rakiem, ryba z rakiem. Czekaj. Hopa, hopa, hopa. Hopa, hopa. O. Dobra. Ha, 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 ha. O, murder. Elo, murder. Poczekaj. Jak on? Czekaj, poczekaj, poczekaj. I just wanna be part of the safari.
A, bo myślałem, że ona jest murderem, czajcie. Jestem głupi. Ej, o, what the... O, jak? O, ja byłem w powietrzu, on był nade mną. Czy pode mną? Co ja gadam? Ej, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Pomóż mi! Ja nie wiem, powiedziałem na siebie Uzow, nie wiem. Nickels, o. Nickels. Przeniknę przez siebie, patrz. Ameno. Ej, yo, what the... A w ogóle pokażę wam ten glitch przenikania, bo jeszcze nie zobaczyliście, ale on naprawdę działa. Musicie po prostu stanąć o tak, do ściany. Potem użyć mały Big Universe, raz, dwa. I po prostu używacie shifta. I patrz, patrz, jak się lampią. I just my baby. Co ja nie wiem, co ja robię. Ale teraz po prostu tak samo jak wcześniej, tak? I jesteście tu. Widzicie? Proste, łatwe, szybkie i na przykład możesz wypaść poza mapę. Jak ktoś chce. Na przykład nie chce. Dobra. Ja szukam jakiegoś fajnego glitcha, bo wiem, że w domkach się nie da. A może pod te skrzynki się jakoś tam wejść? No nie. Może tak, może pod to. O, ajo, what the... Jej, spadłem! Z mapy. One, two, welcome, I. Ej, patrz, catnap. A co, jaki catnap? To jest... Ej, what the? Sigma? Yo! Co ty robisz? Co ty robisz? Ziomuś, co ty robisz? Co ty odwalasz? Co? Patrz! Patrzcie, jak zrobicie tak dużo razy, to nie będziecie tacy powolni. Patrzcie. To teraz jestem szybki. Albo nie, jestem normalny. Co jest? No nie, jestem szybszy. A on, dobra, on jest murderem. Mogę ci po prostu nawet zawołać. A, bo nie jest murderem. On jest murderem. Może... O, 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 wiem, to jest, zginął już murder. Dobra. Ej, ale może dobrego aima, aż botem szczerze. Miksian! Popka, skibidi dap, dupka, dupka, skibidi dupka. Pupka, skibidi dupka. A nie, brzuch mała.
<clears throat> Tak, wiem, jest ciepło. Ale mam po prostu katar, mnie boli wszystko. Dzisiaj idę do szkoły i mam złamaną nogę. Nie wiem, po co mam o tym. Jaka imprezka! Popka dupka, kurde. Czy pupka dupka. I w ogóle jestem mega ciekawy. Ale nie robię tego. To ja wiem. Dobra, nieśmiały, super. Zaś ta głupia mapa. Factory piąty raz. Ej, wy sobie jakieś chyba jaja robicie. I wanna love you. Blade Ball. Co to jest Blade Ball? A co jest ta gra? No? Aha. No ja nie wierzę, nie? Co to ma być? Kurde, kamper. A, to źle, dobra, dobra. Dobra, bez komentarzy. Dobra. Skibidi. Ale, aleluja. Dobra, my już kończymy ten odcinek niestety. Zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i polajkujcie wszystkie filmiki, które wrzucę. Dziękuję. Nara.